Siemka widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Stumble Guysa. Ogólnie muza leci. Dobra. Nie wiem, jakąś tam wybrałem, nie słyszę tego. Dobra, lecimy. Powrót do Stumble Guysa. Ogólnie tak jak ze starych czasów. Może kogoś sobie zaprośmy. O. Dobra, dołączać się, please. Dobra, no ich nie, na razie mało osób gra. Dobra, lecimy. I siema kamerka. Ja może w sumie, bo ja gadam z kamerką. Nowe sobie włosy zrobiłem, no ale to nieważne. Ale dawno nie grałem. Opie. Nie będę tak tryhardował jak kiedyś. Ja kiedyś mega tryhardowałem. O ja. Widzicie, jak ja gram? Porównajcie sobie mnie kiedyś jakie do teraz. Jakie to były dobre czasy. Może umiem super punchy na botach. Jak zawsze. Ty psie. O chłopie. Zrobiłem save'a po 5 latach w Milanie. Dobra, let's go. No, let's go, ludzie! Ty bocie. No, dawaj tego! Zioma to mój! Dobra. Leżysz? Kurde. O panie! Ale lak. O Jezu. O. Ale żem zrobił, chłopie. Nieźle. No. Super WWW, może się poruszysz. Nie no, weź to, weź to! Jezus! Złączę się zaraz z tymi typami. Ale nie powiem tego. Ja! Jakie barany.
Widzowie. O! No, no ty pierdziel! O, dzięki. Nienawidzę tej gry, bo teraz już nie można odpychać piąstką. Nieźle, że gra zrobiła. Ale temu bym pancza dał. O, ale się ucieszyłem. Pierwszy zrzucony w tym roku. No. Broń ogarnia. Nie no, ogarnia, ale ja nie ogarniam. Muszę powrócić do formy. To jest gra, w którą jestem najlepszy. Nie ma gry, w którą jestem lepszy. Serio. To jest bot. Elo. Ja PD! Nie no, dzisiaj nie gramy sobie luźne giereczki. Dzisiaj ludzie. Nie jestem jakimś... Luźne giereczki. O, co to jest? O, otwieramy. Daj szczęście. Co to? I do jakiegoś bacona, kurde. Musimy teraz dobrze. Ustawiłem sobie tak dziwnie klawiaturę, ale nie świeci mi się, bo coś zrobiłem. Ciekawe, czy tak lepiej się mi będzie grać. O, człowieku! Jak tu się tragicznie gra! Gra trudna. O, co to jest za emotka? Co oni dorobili w tym Stumble Guysie? No, nie pierwsza gra w tym roku, ludzie. Nie przesadzajcie, już 50 razy grałem, no. Ale w słabej gram. Widać to. Widać, że już nie mam Prime'a. Uuu! Dobra, teraz tak delikatnie, o tak zróbmy. Tak mi się dobrze.
Ogólnie widzowie, jakoś w poniedziałek będzie film. Bo mnie nie będzie, jadę sobie na wakacje. Znaczy, na wakacjach będę nagrywać tam wam coś tam, jakieś strzały. Nie da się. Wiem, żebym save'a zrobił. Save'y to nie... To nawet mi formy nie straciłem w nich. Mogę sobie teraz klacza zrobić. Chyba że to typ ma A. Przecież typ mnie nie może zepchnąć. Trudno zrobiłem. <laughs> A tak umiem? No dalej, co ty? A tak? O, to jest właśnie ćwiczenie save'u. MZ Oskar, sorry, ale nie mogę na razie. 180 łatwo. O chłopie, co żem zrobił? Olelak. No spadaj, ziom. O właśnie, o panie. Uuu, ale save'a dziwnego zrobiłem. Co jest? O kurde, przeniknąłem przez ścianę. Trudno, robię ciągle save'y. <laughs> Sonic versus ze mną robi. <laughs> No ja PD. Powiedziałem, nie, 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 nie.
No kurde! Widzowie! Nienawidzę tego pingu. A tak w ogóle wiecie, widzowie, że Diego Jota zginął. Niestety. O! Jest! A, luźne giereczki ogólnie. Lecimy 1 na 1 z tobą, bro. Na sklepie cię. No bro, kogo ty wziąłeś? Bota jakiegoś? Czy dyry 4K chwilki? A to się emotkujemy, młody? Nie wiem, sorry, nie wiem, ile masz lat, więc tak powiedziałem. I kto tu wygra, ten jest lepszy, bro. Dawaj, robimy rekord. Bro, nie, lepiej mnie nie dotykaj, bo jak ze mną zadzierasz, to giniesz. A ty ciągle emotki używasz, więc już lepiej nie. No nienawidzę cię. Prosek. No i ciekawe, jak się wyrobisz. Hej, weekend. No kurde! O Jezus. Bro. Ja nie jestem taki dziecinny. Możemy takim czymś pokazać. O ja! Jak jestem głupi. Sorry, że cię wyzywam. Znaczy nie wyzywam cię, tylko tam gadam sobie pod nosem. Ale dostał bombę po paru latach w Barcelonie. Gdzieś mam. No nienawidzę cię. No kurde, spadł, no! Nienawidzę cię. No weźmy soj, róbmy. Chyba Saragossa to jest feno. A sorry, no nie. Nie no, ja to słucham oczywiście. Więc.
Bro, dobra, bro, już dawaj soj. Weź se montek, soj. No bro, co ty robisz? No bro, weź ogarnij. O Jezus. Ogarnij mowę. Sam siebie ogarnij, bro. Ja od kiedy mam jakiegoś MZ Oscara w znajomych? Chyba z pojedynków 1 na 1. No nie! O Boże! Co to było? O Jezus! Co mi się? Ja nie kliknąłem, tam mieszka kaleka. Dobra, leżysz już. O kurde, no! Ba. Dobra, do jednego gramy. Jeszcze jeden. Chociaż wygram to. Może jedną. Albo gdzieś go mam. <laughs> Nie no. Bro ma 1000 koronek? No, F7. No ale bro ma 1000 koronek, to jak ja mam z nim wygrać? O, teraz biorę się w garść. Sam z siebie odpadnę. A dzisiaj mam takiego pecha, widzowie. Nie wiem, przegram pewnie z nim, bro. No. Czemu akurat Block Dash Legendary? To, co jestem najgorszy. Ale dostał bro puncha, kurde, ale tylko jakby był mocniejszy, taki mega mocny. Zero dostał. Jest! Wygrałem. Łatwo. Tylko teraz Casty wywalamy cię? O! Pa tak go rozwalę. S.
Dobra, widzowie. Papa. Dobry odcinek był. Znaczy, sorry, nie papa, jeszcze tam coś opowiem. Ogólnie to na razie nie będzie filmów, ale pozdro dla tego widza. Dobra, i to tyle, co mogę wam powiedzieć. Pa! Pa, pa, widzowie.